Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Julian Kornhauser. Tyle rzeczy niezwykłych. Wiersze dla Agatki. Czyta Marcin Popczyński. Krzątanina. Dom przy domu, krzew przy krzewie, głaz na głazie, płot przy płocie. Tyle serdecznej troski o księżyc, który to wszystko ma oświetlić. Tyle zabiegów, aby błyskawica schowała się do futerału chmury. I po co? Przecież w ciemności tylko latarnia podnosi powiekę, a jej, jak wiadomo, wszystko jedno. Skacze sobie na jednej nodze dookoła rynku.